Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć z wszechogarniającą nas masowością i zajmiemy się takim oto tematem, tym razem dotyczącym świata muzułmańskiego, a zwłaszcza jego części, która już nie istnieje od 1 stycznia 1492 roku, kiedy została przyłączona wtedy jeszcze do korony Kastylii przez arcykatolickich królów Izabelę Kastylijską i Ferdynanda. I żeby było śmiesznie, chodzi tu oczywiście o Al-Andalus w swojej ostatniej formie, która została przyłączona przez arcykatolickie małżeństwo monarchów. Nazywało się to Emirat Grenady, gdyż było już mocno co do obszaru zredukowane w zasadzie tylko do południowej części Hiszpanii, z Grenadą jako stolicą. Niemniej jednak dalej kulturowo w miarę się rozwijało, egzystowało, dzielnie opór stawiało do pewnego momentu, kiedy mogło. Ostatni emir Muhammad XII został wypędzony do Maroka, gdzie swego żywota dokonał, rzekomo patrząc w kierunku północnym i wzdychając za pięknym Al-Andalus, które utracił, a w zasadzie jego resztkami, które utracił i które znał. Chodzi mianowicie o to, że od lat kilkudziesięciu toczy się ostra debata, bo trzeba przyznać, że Al-Andalus od swojego początku do prawie swego końca było państwem wieloreligijnym, wielonarodowym, bardzo zróżnicowanym. W związku z tym dla wielu polityków ze strony prawej i lewej stanowi model do rozważań. Oczywiście dla tych z lewej strony intelektualistów, którzy życia nie znają, bardzo często stanowi to materiał do budowy modelów o wzajemnej tolerancji, poszanowaniu i wspaniałej harmonii, która jest wzorem dla nas dzisiaj, jak powinniśmy organizować społeczeństwa rzekomo wielonarodowe, wieloreligijne. No ja mówię, no nigdy w życiu, bo jednak dominacja muzułmanów z sekty Maliki, która dominowała w tym państwie od VIII-IX wieku, była zdecydowana. Sekta Malików to jest odłam sunitów, który podobnie do szyitów stawia jako źródło wiedzy w sporach co do interpretacji hadisów lub Koranu na jurystów, czyli prawników, tak zwanych uczonych. Oni się też nazywają kadi, czyli sędziowie. I żeby było śmiesznie, szyici mają bardzo często podobnie, niemniej jednak szyitów w Al-Andalus prawie nie było, bo byli znienawidzeni i prześladowani jako wrogowie przede wszystkim dynastii Umajjadów, a jak już Umajjadów zabrakło po 1031 roku, bo ostatniego kalifa obalono, to jednak w Al-Andalus niechęć do nich została, więc ich tam praktycznie nie było, mimo że było sporo podobieństw między Malikami a szyitami.
I jednak była to ostra dominacja. Chrześcijanie i Żydzi płacili dżizję, byli dopuszczani tylko do niższych stanowisk administracyjnych, no chyba że kaprys kalifa ze kalifatu pozwolił, to paru chrześcijan czy Żydów doszło do wyższych stanowisk. Niemniej jednak, tak jak kaprys kalifa im pozwolił to osiągnąć, tak samo kaprys kalifa mógł skrócić ich o głowę albo skazać w najlepszym przypadku na wygnanie lub okaleczenie itd., itd., itd. W związku z tym żadnym fachowym modelem tolerancji to nie było, nawet w wyższych elitach był jasny porządek, kto jest kto i kto może co. A jeśli chodzi o ludność niższą, czy to muzułmańską, czy chrześcijańską, czy żydowską, to tak naprawdę wszyscy byli w objęciach i zarządzie kadich, czyli sędziów. Była to taka wersja, można powiedzieć, mniej więcej prawa koranicznego, dość ostrego, więc warunki życia nie były wcale tolerancyjne, nie były wcale rozkwitujące pod względem wzajemnej współpracy i poszanowania. Oczywiście były małżeństwa mieszane, ale jednak starano się przestrzegać prawa muzułmańskiego, że muzułmanin może wziąć sobie Żydówkę lub chrześcijankę, ale zazwyczaj wiązało się to z przejściem na wiarę, a nawet jak nie, to dzieci już były muzułmanami, a jeśli ktoś nie był muzułmaninem, na przykład Żydem czy chrześcijaninem i zapragnął muzułmańskiej pani, no to było to niemożliwe, dopóki nie dołączył do klubu na M. Więc było to zgodnie ze starym tradycyjnym prawem muzułmańskim. Tak samo były, jak już wspomniałem, różnice podatkowe, co czyniły prawdziwą różnicę. W związku z tym w X wieku na początku muzułmanie zaczęli już liczebnie dominować, około 70-80%. Niektóre szacunki ze spisów i z kronik, jeśli da się wyłuskać przybliżone, uczeni w tym temacie podają. Niemniej jednak nie da się zaprzeczyć rozwojowi kulturalnemu, do którego wkład mieli przedstawiciele wszystkich trzech wyznań i narodowości w Al-Andalus, wspaniałemu rozwojowi literatury. Może dlatego ten rozwój literatury pośród elity spowodował, że lewicowcy, bo o dziwo pisarze lewicowi jak pani Maria Rosa Menocal, którzy chwalili, no pani już nie żyje, którzy chwalili wielką tolerancję w Al-Andalus, no oczywiście pisali bardzo ładnie swoje książki i niestety dlatego one zyskały duży poklask i akceptowalność wśród czytelników. Szczerze mówiąc, samemu mi się podobały, bo dobrze napisane.
Niemniej jednak pani Menocal obraz Al-Andalus miała dość zafałszowany, gdyż zaczęła badać Al-Andalus wychodząc od strony badania literatury trubadurów, która ma, a o tym jeszcze filmik nagram, ma swoje źródło zarówno w Al-Andalus, jak i w mistyce Katarów najprawdopodobniej, ale wyszła od badania trubadurów, potem przekwalifikowała się na doktoracie na badanie literatury arabskiej, zwłaszcza tej z muzułmańskiej Hiszpanii, i widać, że ten obraz literatury, który tworzyli sobie na różnych dworach, czy to władców Taif, na które się rozpadł Al-Andalus po upadku kalifatu, czy to władców właśnie kalifów za dynastii Umajjadów, tworzyli sobie tą piękną literaturę. No na dworze byli oczywiście muzułmanie, głównie Malikowie, Żydzi i chrześcijanie, którzy tam pracowali. I sobie tak właśnie pisali, czas umijali, naukę uprawiali i badając tą literaturę, wychodząc tylko z niej, nie patrząc za bardzo na warstwy niższe społeczeństwa i jak ono było zorganizowane, można ulec po części temu czarowi, och jak było tolerancyjnie, och jak było fajnie. No nie bardzo. Tak samo pozycja kobiety tam też była dość mocno zdefiniowana przez stare tradycje, nawet nie tyle muzułmańskie, co plemienne, gdyż zapominamy, że w tych społeczeństwach wiele, zwłaszcza układów rodzinnych, było już przed prorokiem Mahometem. Islam jednak w próżni, tak jak i każda inna religia, nie wyrósł, odziedziczył dużo ze swojego środowiska, także z gnostycyzmu, z judaizmu i tak dalej, i tak dalej, ale to na inną rozmowę. W związku z tym warto zawsze zadać sobie pytanie, jeśli czytamy opinię o jakimś tworze historycznym, czy o jakimś zdarzeniu, czy o czymś, kto to pisze? Zawsze trzeba sprawdzić, jakie jest wykształcenie tej osoby, jakie powiązania polityczne i dowiedzieć się jak najwięcej i będziemy wiedzieli, jaki produkt dostaniemy i zdecydujemy, czy chcemy się w niego zagłębić. Ja tam sobie lubię różne poczytać, mimo zdecydowanie sprecyzowanych poglądów ja czytam różne rzeczy, ale zawsze sprawdzam autora, zawsze sprawdzam okoliczności, jeśli można, w jakich praca była napisana i wtedy naprawdę czyta się dobrze, czyta się świadomie. Tak należy robić. A zachęcam do studiów nad muzułmańską Hiszpanią. Naprawdę ciekawy kawałek historii, który pokazuje, jeśli studiujemy go dokładnie, jak trudne jest życie wielonarodowych i wieloreligijnych społeczeństw. I ta lektura pozwoli nam przygotować się na to, co i u nas w Polsce niestety nadchodzi. A w zasadzie już jest od lutego tego roku, pomału, pomału. No może nie ma takich jaskrawych różnic kulturowych jak w muzułmańskiej Hiszpanii, niemniej jednak są już. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.